Więc Lego ma sporo problemów. Duże ceny są najbardziej dla nas dotkliwe, ale nie jest to jedyny problem dla nas. Pogarszająca się jakość plastiku, z którego tworzone są klocki, czy też źle tworzone odlewy, przez co elementy bardzo często się psują, to tylko kilka kolejnych minusów. Ale dzisiaj nie będziemy o tym sobie rozmawiać. Zamiast tego skupię się na problemie minifigurek w Lego oraz na seriach nielicencjonowanych, ale po kolei. Lego było i nadal jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie. I o ile ich zestawy są kupowane już od dawna przez miliony ludzi na świecie, to od stosunkowo niedawna wytworzyła się nowa, bardzo duża grupa osób, która nie kupuje zestawów dla zestawów, lecz dla minifigurek. I to nie jest akurat minus dla nas, a bardziej dla firmy Lego. Minifigurki zaczęły się stawać na tyle ładne, że wielu kolekcjonerów skupiło się właśnie na ich zbieraniu. Głównie jest to dobrze widoczne w seriach licencjonowanych jak Star Wars, choć nie tylko, bo choćby Ninjago ma podobnie. I jest to zrozumiałe. Jednocześnie zaczyna dochodzić do moim zdaniem pewnych bardzo dziwnych sytuacji. Nie raz, nie dwa spotkałem się ze sytuacjami, gdzie osoby recenzujące zestawy mówiły coś takiego. Dla przykładu weźmy sobie, nie wiem, tam wymyślonego TIE Fightera. No ogólnie ten zestaw jest fajny, podobają mi się skrzydła i dobrze odwzorowano kąty kokpitu. Nie wiem, na przykład dół konstrukcji został dobrze wzmocniony, ale trochę za dużo tutaj studów jest widocznych, więc no powiedzmy końcowo tutaj daję ocenę 9 na 10. Ale niestety dwie figurki z trzech się powtórzyły, bo wystąpiły jeszcze w 10 innych zestawach, więc muszę tutaj dać ocenę 6,5 na 10. Ja wiem, że to brzmi trochę śmiesznie, ale takie sytuacje występują coraz częściej. I tu nie chodzi o to, że ja bym chciał komukolwiek nakazywać, co mają mówić. Oczywiście, że nie. Każdy ma prawo do mówienia tego, co uważa na temat danego zestawu. Ja tutaj nie chcę nikogo wskazywać i mówić, nieprawda, ja się nie zgadzam, to nie jest prawda, bo to absolutnie nie o to w ogóle chodzi. Ja bym chciał zaprosić do przemyśleń, jak dużą częścią zestawów są figurki, by ich powtarzalność tak bardzo obniżyła cenę zestawu. Ja na przykładzie budowy własnej konstrukcji chciałem się do tego odnieść, więc gdy zbuduję ogromną makietę ze superterenem, budynkami, pojazdami, ale dam słabe figurki, to jako całość konstrukcja nadal będzie wyglądać naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jednak gdy odwrócimy rolę i figurki będą super, ale makieta do kitu, to nie będziemy mogli powiedzieć tego samego, co w poprzednim przypadku. Konstrukcja stanowi po prostu zbyt dużą część całości, by figurki mogły ją same uciągnąć. Dlatego też tym mniejsza skala konstrukcji, tym bardziej dopieszczone muszą być figurki, bo zaczynają one stanowić większość. Aż dochodzimy do figbarfów, gdzie to no, figurki naprawdę muszą być dopieszczone na ostatni guzik, no bo w sumie to one skradają całe show. I oczywiście najlepiej byłoby tworzyć same idealne konstrukcje, zarówno pod względem figurek, jak i też terenu, ale często nie do końca jest to po prostu z różnych powodów możliwe. I to samo myślę, że można powiedzieć o zestawach Lego. Każdy z nas, kto interesuje się Lego Star Wars, pamięta akcję z chociażby Foxem drugiej fazy. Złe nadruki były, no cóż, masakrycznie okropne. I wiadomo, że inni fani mogli się z tego śmiać i mówić, że no kilka kresek nie pasuje, czy tam kilka kolorów, i tu się zgadzam. Jednocześnie, czy tak podstawowa pomyłka powinna się pojawić w takiej firmie jak Lego? No oczywiście, że nie. Czy konstrukcja była tragiczna? Nie. Czy była ona super? Też nie. Uważam, że Lego Oczywiście powinno się wytykać błędy, bo też nie chodzi o to, żebyśmy zaczęli kupować byle jak wykonane badziewia. Jednocześnie jeżeli Lego zrobiło coś dobrze, to pochwalić też nie zaszkodzi. I na siłę szukanie najmniejszych minusów, po czym wyolbrzymianie ich jest trochę moim zdaniem bez sensu. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Ja chcę, by jak najwięcej nowych minifigurek się pojawiało w Lego, ale nie uważam, że jakaś powtórka w zestawie skreśla cały zestaw. Dobrze, ale odbiegam od tematu. Dlaczego dla nas te ciągłe wrzucanie nowych minifigurek jest dobre, a dla firmy Lego no nie? Bo o ile my na tym zyskujemy, poniekąd powiedzmy, to Lego traci. W sensie inaczej, bo powiedzenie, że Lego traci, to trochę za dużo powiedziane. Nadruki na minifigurkach są tworzone sposobem pad printingu, czyli każdy pojedynczy kolor ma oddzielny stempel, który nadrukowuje następnie dany wzór na minifigurkę. Tym więcej kolorów ma figurka, tym więcej takich stempli jest. I taki stempel kosztuje około kilkadziesiąt tysięcy. Czyli tym częściej nowe figurki się pojawiają, tym częściej trzeba wydać kupę kasy. I oczywiście, że Lego na to stać. I oczywiście, że Lego zarabia na tym ogromne pieniądze. Niemniej wiedzcie, że Lego chętnie, gdyby tylko mogło, to by z tego zrezygnowało. Ale tego nie zrobią, bo stracą. Ponownie, przykład Star Wars. Zwróćcie uwagę, jak mało powtórek się tam pojawia. Jak pojawiają się, to są to głównie raczej szturmowcy czy klony oraz inne jednostki, z których można budować po prostu jakieś armie. Więc o ile dla Lego jest to taka sobie opcja, to dla nas jest to bardzo dobry czas, by zbierać różne figurki. Pomijając oczywiście ceny i tempo wypuszczania zestawów, za którym mogą nadążyć chyba tylko jacyś milionerzy. Ale to temat na inny odcinek. Teraz omówmy sobie temat serii nielicencjonowanych. Co się z nimi stało? Otóż niedużo. Zauważcie, że serii nielicencjonowanych nie ma jakoś specjalnie mniej. Za to kiedyś Lego na pewno miało nieco szybsze tempo wypuszczania nowych serii, bo też te serie raczej krócej żyły. Wpierw Lego niemal upadło, więc nasza duńska firma miała dużo powodów i to bardzo dużo, by się ruszyć i testować z różnymi rzeczami, by utrzymać jakąś firmę na powierzchni. Wypuszczanie co chwilę nowych serii i obserwowanie tego, co się przyczepi do ściany, było dość powszechne. I o ile takie zagranie Lego opłacało się im w tamtym okresie ogromnie, to nie jest to coś opłacalnego na dłuższą metę, bowiem ciągłe tworzenie nowych odlewów dla krótkotrwałych serii nie jest czymś, do czego dąży Lego. Tym bardziej, że te krótkotrwałe serie niekoniecznie musiały za każdym razem wyjść i się zwrócić. Do tego Lego ma ten problem, że dziś raczej dzieci nie chcą zwykłych rycerzy, piratów czy kowboi. I zanim się na mnie rzucicie z nożami, to proszę was, wysłuchajcie mnie. Dziś takie serie nie są zbyt atrakcyjne. Pomyślcie proszę nad tym, jak myślicie, ile dzieci do lat powiedzmy 10 wybrałoby zestaw Lego Castle zamiast zestawu Lego Fortnite. Bo myślę, że każdy z nas raczej wie, że ten pojedynek zamkowa seria by okropnie przegrała. I to nie jest tak, że ja bym nie chciał takiej serii zobaczyć, ale po prostu realistycznie patrząc, jest to dla Lego średnio opłacalne. Seria Castle czy Pirates trafia za to do starszego konsumenta. I to głównie właśnie ci fani tak bardzo nawołują o powrót tej serii. Jednak konsumenta dorosłego jest znacznie mniej. Dlatego gdy Lego wypuszcza zestawy w tej tematyce, to albo daje je nam bardzo drogie, albo dodaje je za darmo po przekroczeniu niemałej kwoty na ich stronie. W obu tych przypadkach głównie kupią to dorośli, bo młodszych nie będzie na to po prostu stać. Ale weźmy pod uwagę, że Lego stworzyłoby serię Castle, ale bardziej pod młodszego konsumenta, czyli nie wiem, z chociażby nazwanymi bohaterami, przeciwnikami i tak dalej. Brzmi to dla was znajomo? Tak, jest problem. Nawet jeżeli takiej serii udałoby się powiedzmy przebić przez tą masę licencji, to pozostaje nam Ninjago, którego fandom no dosyć często się dziwnie zachowuje. Niemal każda seria, która pojawiała się w czasie istnienia Ninjago i miała jakąś grupę bohaterów, była często nazywana podróbą naszych ukochanych ninja. Ale to, że te serie różniły się od siebie pod każdym kątem, to już nieważne. Takim swoistym sukcesem LEGO można nazwać chociażby Monkie Kid. Tylko że ta seria jest kierowana na kompletnie inny rynek i to jej dużo, ale to bardzo dużo pomogło. Do tego serie licencjonowane mają pewną przewagę. W odróżnieniu do serii nielicencjonowanych, takie Star Warsy na przykład startują już z wykreowaną grupą fanów i odbiorców filmów, książek, gier itd. Gdzie na przykład takie Dreams musi dopiero widownię sobie stworzyć, co naprawdę nie jest łatwe, szczególnie dziś, gdy otacza nas milion różnych wykreowanych światów. Ale LEGO próbuje dalej, bo im się to poniekąd opłaca. Wiecie, posiadanie dużej ilości popularnych autorskich serii jest bardzo dla nich po prostu dobre, bo zamiast płacenia licencji mogą skasować więcej dla siebie lub obniżyć nieco cenę, a co za tym idzie trafić do większej ilości osób i również zarobić więcej poprzez większą sprzedaż. A jak to będzie wyglądać w przyszłości z nielicencjonowanymi zestawami? Zakładam, że wiele się nie zmieni. LEGO dalej będzie próbować i czasem będzie wychodzić, a czasem nie. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz na serwer Discord Legownicy, gdzie możecie mnie spotkać, czy też ze mną pogadać. I co? Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.